Wielkie poruszynie w świecie futbalu, Szczęsny przełazi do Barcelony i od początku godo, że jak on zobaczy ta swoja pęzyjo ze zusu, to zarozki będzie szukał roboty. Na szczęście ja nie mam tego problemu. Bo mi P Z P Papyn dali płaci. Szczęsny przełazi do Barcelony i ja oglądałem taki program Dlaczego ja? I tam taki chop y, y, przeprosił swoja baba i, i ona tego nie przyjęła. Ale to nie o tym chciałem gadać. No, bo ten, ja się zastanawiam, jak ten trener, ten Herr Flick ich tam ustawi. Czy oni będą razem na ataku grali. Z, a nie, bo przecież on może stać na torze. No, to ja się trochę potracił. No i ten Szczęsny przełazi na ten i będzie na torze stał i te bale będzie podawał. Ale tak naprawdę nie wiem, o co chodzi. Bo ja myślał, że on przełazi do M K S strzelać. Herr Lewandowski, Szczęsny przełazi do Barcelony. Czy jest pan z tego powodu szczęśliwy? <laughs> No ja w sumie nie jest szczęśliwy, no bo, bo tego... Powiem tak, chłopcy zawsze po treningach oni, oni zjadali takie batony energetyczne, no i ja potem te papiórka wylizywał. I, i, i to rozki jak, jak Ania się o tym dowie, bo Szczęsny i powie, to mam przerypane. No wielkie mi nowiny, no manie. Szczęsny, Szczęsny, i ona to kłada Gardina jemu swoje życie. Się okazało, fest się ciesza. Di Maria nie jest w ciąży z tym Niemcem. Fajnie. No okazało się, że ja nie jest w ciąży z tym Niemcem, szkoda tego Kindergeldu, ale inny lekarz mi P S G zrobił i się okazało, że ja coś mam w żołądku, że ja coś zjadła w tych Niemcach. Ty słuchajcie, jako historia, nie będę miał bajtla z Di Marią, ona ino zezarła jakiegoś kebaba i jej airbagi wywaliło, beztuż nie będę miał tego bajtla. I był cufal. Szajs, ale szczęście. Szczęsny w Barcelonie. No i co z tego? Ja też, jak przejdę na pęzyjo, to będę grać w Barcelonie w trzy tysiące siedemset czterdziestym piątym Ui! Roku. Na razie jestem za młody. Szczęsny w Barcelonie, ty też przełazisz? Nie, nie przełażę, nie potrzebuję tego. Nie potrzebuję jakiejś byki, koridy, płuco przebite rogiem, dziwne Barcelończyki, Ania, Loto, Guni z mietłą, Lewandowskiego, wszyscy uciekają, przyjdą tam wszyscy, Grosicki, jakiś Rasiak, dziesięciu nieszczęsnych, jeden szczęsny, robią tam reprezentacja Polski, za ciepło tam jest, futra nie sprzedaż, nogi złamane, wszystko powyłapowane, jakieś dziwne oczy patrzące się, nie ida, nikaj, nie ida, nie ida. Wraca pan do gry. No bo wie pani, jak ja się to wszystko obliczył, wiele dostała pensji ze zusu, to mi wyłazi plus minus trzy w pamięci cztery miliony trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy na miesiąc. No jak żyć? Zęby w gnot, trzeba robić, joje fertig.